Cześć, tu Resty i nie sądziłem, że jeszcze kiedykolwiek to powiem, ale witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. A dziś opowiem wam, jak straciłem kanał, który miał ponad 100 tysięcy subskrypcji. Zapraszam do oglądania. Kanał Resty, którego nazwa była pisana w ten sposób, został założony 17 czerwca 2016, czyli kiedy miałem 13 lat. I jak łatwo się domyśleć, filmy, które wrzucałem na ten kanał, nie były zbyt ambitne, ale jakieś wyświetlenia miałem. Pamiętam, jak kiedyś nagrałem film Najlepsze momenty z Polish Sausage i zebrałem na tym filmie 25 tysięcy wyświetleń. Potem co prawda film został usunięty ze względu na prawa autorskie, ale to nieważne. No i ten kanał prowadziłem sobie oraz zbierałem subskrypcje, aż w końcu zebrałem 100 tysięcy. Ale niestety ktoś mi ten kanał zhakował, a hasło do kanału wrzucił na jakąś grupkę na Facebooku i od tamtego momentu z tym kanałem każdy robił, co chciał. Ludzie wrzucali swoje filmy, a moje usuwali, zmieniali profilowe, banery i tak dalej. Aż w końcu, gdy na kanale było, pamiętam do dziś, 105 128 subskrypcji, ja kanał usunąłem. A było to około 2 miesiące temu. Jednak postanowiłem się nie poddawać i założyć nowy kanał, na którym będę publikował filmy około raz w tygodniu, no może dwa. Żeby zmotywować mnie do nagrywania na tym kanale, fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, no i napisali jakiś fajny, miły, pozytywny komentarz. Byłbym bardzo wdzięczny. A tymczasem trzymajcie się i cześć!